Siemano, siemano, siemano widzowie. Dzisiaj będziemy grali w taką oto grę właśnie, widzowie, Stumble Guys. Dzisiaj spróbujemy zdobyć chociaż 4 koronki. Jak nie wiecie, co to za gra, to po prostu trzeba przechodzić. Jutro albo nawet pojutrze będzie taki odcinek, że otwieram ten cały Stumble Pass. Może się uda, może nie. To jest w ogóle nowy skin. No dobra, no i zaczynamy. Zaczynamy gierkę. Nie wiem, czy się uda, czy nie. No i dobra, wypadło pivot, pass. Może się uda wygrać. Jestem już początkiem widzowie w tej grze. Zaczynamy grać. Może się uda wygrać. Tu wszyscy mają te właśnie takie emotki. Pokażemy tą emoteczkę. No i przechodzimy szybciej. Okej, jestem. Przechodzimy i dobra. Dobra, kolejna rundka to Spin Go Round. Może to wygramy, może nie, bo jeśli ja spadnę i zginę, no to już po mnie jest. Bo no, bo przegram, bo to nie są boty, jak wy wiecie. Jak wy nawet widzicie chyba. To nie są boty. Ja to przegram, widzowie. Będzie mój kanał na YouTube. No to teraz już jest. Będę tam wrzucał wszystkie filmiki, które będą dla was może fajne, może i nie za bardzo. To jak wy wolicie. Dobra, będę widzowie. Dobra, jestem. Przechodzimy zaraz do kolejnej rundki. Zostało tylko 8 graczy. Błagam, będzie niech Block Dash. Błagam, Block Dash. Jeśli tu nie będzie Block Dasha, ja naprawdę będę smutny. Musimy dziś wygrać 4 chociaż koronki. Proszę, Block Dash. Proszę. Nie! Lost Temple. Dobra. Dobra, spróbujemy wygrać. Może uda się, może i nie. O kurde. Dobra. Nie, widzowie, ja to przegram.
Dobra. Wygrana pierwsze miejsce! Dobra, widzowie, jeszcze na chwilkę zejdziemy. Tutaj mam zwykłe lub lepsze. Albo no rzadkie lub lepsze, nie wiem. Będzie, proszę. Nie, no ja to mam. Nie, no mam kurczaka. Dobra, mam kurczaka. Fajnie. Teraz tylko ta animacja. No mamy kurczaka. Zaraz się znowu. Dobra, widzowie, już jesteśmy. I ten file wypadł. No ja już nie będę tego czytał, bo mi się nie chce. Wypadła mi ta właśnie mapka. Dobra, widzowie, przeszliśmy to. Nie. Co jest? Jak? Jak ja przegrałem? Niemożliwe to jest. Dobra, już znowu jestem. Naprawdę, widzowie, ciężko to się gra. Już mam 47 koron. Znowu to, tak? Znowu? Znowu. Okej. Fajnie, naprawdę. Dobra, widzowie, fajnie. Dobra, chodzimy. Dobra, jesteśmy już i to Ice Hikes. Dobra, pokażę wam zaraz, widzowie, takiego trika fajnego. Zobaczcie, liczycie i nie udał mi się. Super, ja to przegrałem. To tak liczycie? Ja to mogę, widzowie, przegrać. Dobra, jestem! Dobra! Laser, Tracer. Super, widzowie. Naprawdę super. Bo jestem... Lubię tą mapę nawet. -1. Już -2. Chwileczka, dobra. <laughs> Lubię tą mapę. Naprawdę lubię, widzowie. Ja się boję tych graczy, że zaraz mnie popychną. Mówię właśnie. Kurde. Dobra.
Proszę, nie dotykajcie mnie, ludzie. Op, nie. Laser, tracer. Kocham cię. Dobra, widzowie, jest kolejny winek. No kurde, no! Kolejny raz. Naprawdę. Nie wierzę, widzowie, nie wierzę. Okej. Paint Place. Zobaczmy, czy wygram tą rundkę. Jeśli spadnę, no to przegram ją. Naprawdę wziąłem. Nie wiem, czy ja to wygram. Dobra, lecimy tak. Lecimy tak. No kurde. Dobra, rzucił mnie. O kurde. Dobra, widzowie. Nie, nie dam rady. Dobra, widzowie. Ostatnia runda. Da. I czy wygram, czy nie, nie wiem. Zobaczmy, bo będę już musiał kończyć to wideo. Mam nadzieję, że postawicie mi lajka i subskrypcję pod tym filmikiem. Mam taką nadzieję oczywiście. Bo chciałbym mieć chociaż dwie subskrypcji. No dwie to jest za mało. No proszę, dajcie mi subskrypcję. Będę bardzo wdzięczny wam, bo no, lubię was. Pozdrawiam wszystkich, ten kto ogląda te filmiki. Kurde. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy oglądają te filmiki. Naprawdę byłoby mi bardzo miło, jakby postawiliście by, daliście by subskrypcję albo łapeczkę w górę. Będziemy już zaraz kończyć po tych chyba rundach.
I w ogóle widzowie, będzie kiedyś na 100 subskrypcji i będzie losowanie. Nie, nic nie będzie, przepraszam, to będzie już na 1000 subskrypcji. Dobra, widzowie. No, dajcie mi chociaż jakieś 5 subskrypcji. To będzie mój taki nowy cel. A dzisiejszy... O nie, Rocket Rumble. Okej. Może to i wygramy, może i nie. Dobra, przyjmujemy to. Dobra, i strzelam. Nie! Dobra, dopóki wygrywamy. Kurde, miałem jakiegoś laga. Dobra, wygrywamy. Okej. Dobra, przegrałem. Nie. O kurde. <clears throat> Opa. Nie. Chyba to przegraliśmy, widzowie. Poczę pokazuję to, let's go. Nie! Nie, widzowie, przegraliśmy to. No i cóż, widzowie. Będziemy już, widzowie, kończyć to wideo. No i cóż, widzowie, do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Na razie.